Witam. Dziś nie będziemy rozmawiać sobie o akwarium, tylko porozmawiamy sobie o tym, co pod akwarium. A otóż to, co pod akwarium. Filtracja. Moja filtracja narurowa. Słuchajcie, minęło już blisko 7 czy 8 miesięcy, jak ta filtracja sobie działa. Zeolit. Czas wymienić zeolit. To są ostatnie tu u mnie te trzy kupły. Raz, dwa i tam z tyłu trzeci. Dzisiaj postanowiłem już wymienić ten zeolit. Nie widać jeszcze odznaków, że on się wyczerpał, że on się skończył. Ale po mojemu, no one tak około pół roku trwają. Powinienem już go wymienić, zwłaszcza że ten zeolit wygląda już na trochę zanieczyszczony. Także dzisiaj zajmiemy się tym zeolitem. Odkręcimy go sobie, wymienimy wkłady i zaraz Wam pokażę, jak ja to robię. Oczywiście będę je usuwał pojedynczo, co tydzień jeden, tak żeby nie wszystkie naraz, tak żeby ta biologia nie została zaburzona. Dobra, ja zabieram się już za robotę. U mnie oczywiście, żeby zacząć taką pracę, najpierw musimy sobie wyłączyć ten układ. W tym celu, słuchajcie, odkręcamy tu z tyłu sobie bypassa, zakręcamy tu wlot do całej tej sekcji narurowej i tutaj tak samo. I w tym momencie ta sekcja jest już odcięta, nie ma w niej przepływu wody i dzięki temu możemy sobie bezpiecznie odkręcić ten korpus. Ja na potrzeby tego filmu odkręcę ten pierwszy korpus, tak żeby było ładnie wszystko widać. Potem, jak już mówię, co tydzień będę sobie wymieniał pojedynczo tamte konkretne następne korpusy. Także ja zabieram się już za robotę. Luzujemy układ. Także o, tak to wygląda. Resztki wody sobie jeszcze kapią, ale jak widać, o, kapią sobie tam do tego basenu. Także mnie to nie przeszkadza, niech se kapią. A tu już ten wkład z zeolitem. Ok. Zeolit. Zaraz go sobie wysypiemy, zobaczymy, jak on wygląda.
No i wysypane. No i dobra. Kubeł sobie przepłuczemy w wodzie z akwarium. Wkładamy rurkę z powrotem. No i wsypujemy, jak już to wcześniej pokazałem, na dół zawsze daję te połamane biobale, tak żeby się woda po prostu łatwiej rozprowadzała. Potrząsamy, żeby to się dobrze ułożyło. I siatka. Siatka służy do tego, żeby po prostu ten zeolit nie przedostał nam się w dół. No i dobra. Zeolit mam w takiej paczce, w torbie. Taki po prostu opakowanie go przysyłają. Punkt następny. Jak mogliście zauważyć, ten zeolit dosyć mocno się kurzy, więc ja przepłuczę go. Oczywiście wodą z akwarium. Szlauf podłączam sobie do kranu. O, tutaj. I wężem po prostu o do środka, do rury.
I w ten sposób przepłuczę sobie te medium wodą z akwarium. Już po chwili czasu woda robiła się bardzo przejrzysta, więc medium jest już przepłukane. Kolejna zaleta, powiem Wam, posiadania kranu pod akwarium. Chwila, moment i mamy wymieniony wkład. I skończone. Odkręcamy filtrację z jednej strony, odkręcamy z drugiej strony, zakręcamy bypass i woda zasuwa już nam przez filtrację. I to jest to, co zawsze mówiłem, dlaczego ja chciałem mieć filtr narurowy. To dosłownie było 7 minut roboty. Od momentu, kiedy odkręciłem ten korpus, do momentu, kiedy go przykręciłem i odkręciłem wodę, minęło 7 minut. A w tym czasie cały czas filtracja działała, bo mam ten drugi obieg wody, znaczy bypass z tyłu, który pozwala, żeby woda ominęła tą sekcję i szła sobie dalej. I tak co tydzień wymienię sobie jeden z tych wkładów. Do zobaczenia. Cześć.